Witam, mam na imię Andrzej i opowiem Wam dzisiaj, jak naładować akumulator. To przytrafia nam się najczęściej zimą. Wsiadamy do samochodu, przekręcamy kluczyk i nic się nie dzieje. Akumulator padł. Mogą być różne przyczyny rozładowania się akumulatora. Nasza nieuwaga, gdy zostawiliśmy włączone światła lub radio na całą noc, lecz także usterki układu ładowania czy samo wyładowanie się akumulatora. W sytuacji, gdy goni nas czas, możemy ruszyć na pych lub użyć kabli rozruchowych. Ale takie rozwiązania nie są dobre dla naszego akumulatora. Najlepiej zawsze naładować go do pełna. Nie tylko umożliwi nam to rozruch, ale także zwiększy żywotność akumulatora. Prostownik. Do ładowania będziemy potrzebowali prądu stałego. W tym celu użyjemy prostownika. Droższe prostowniki mają wskaźnik naładowania baterii i mogą automatycznie się wyłączyć, gdy akumulator będzie naładowany. Ale nawet najtańszy prostownik wystarczy, żeby osiągnąć nasz cel. Musimy znaleźć na naszym akumulatorze zaciski ze znakami plus i minus. Będziemy musieli odłączyć klemy. W przeciwnym wypadku elektronika w samochodzie będzie pobierała prąd i proces ładowania może się wtedy ciągnąć w nieskończoność. Musimy uważać, żeby nie zetknąć ze sobą dwóch biegunów akumulatora. Może to spowodować trwałe jego uszkodzenie. Niestety po odłączeniu klem urządzenia elektroniczne w samochodzie stracą pamięć i będzie trzeba jeszcze raz je skonfigurować. Jeśli mamy taką możliwość, najlepiej jest wyjąć akumulator przed ładowaniem i wyczyścić go. Gdy jesteśmy gotowi, łączymy zacisk plus prostownika z zaciskiem plus akumulatora, a zacisk minus z zaciskiem minus na akumulatorze. Akumulator najlepiej ładować prądem o wartości jednej dziesiątej jego pojemności. Tak jest najbezpieczniej. Najlepiej, żeby prostownik dawał napięcie od piętnastu i pół wolta do szesnastu i pół. Gdy wskaźnik na prostowniku poinformuje nas, że akumulator jest już naładowany, należy wtedy zakończyć ładowanie. Zarówno przeładowanie, jak i niedoładowanie są szkodliwe. Jeśli nie mamy na urządzeniu takiego wskaźnika, musimy co jakiś czas sprawdzać, czy akumulator intensywnie wydziela gaz. Jeśli tak, należy wtedy przerwać ładowanie. Przy ładowaniu prądem o wartości jednej dziesiątej pojemności cały proces powinien trwać około dziesięciu godzin. Podczas ładowania z akumulatora wydziela się wodór. Nie możemy więc zbliżać się do niego z ogniem, gdyż może to spowodować wybuch. Przy przenoszeniu akumulatora musimy uważać, żeby nie rozlać elektrolitu. Jest on roztworem kwasu siarkowego i jest silnie żrący.
Na przyszłość nie doprowadzajmy do tego, żeby akumulator się rozładował. Skraca to bowiem jego żywotność. Gdyby jednak mimo naszej uwagi problem się powtarzał, konieczna może być wymiana akumulatora. Mam nadzieję, że dzięki tym poradom akumulator nie będzie sprawiał Wam więcej problemu. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.